Witam Was serdecznie, Marcin z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj kolejna walka, tym razem to będzie porządna bitwa, duża bitwa o samotnię. Z gromowładnymi cisnę po prostu na samotnię. Będzie to wielka, znaczy wielka, no taka bitwa dosyć spora, bo to w zasadzie jest miasto, jedno chyba nawet największe w sumie w Skyrim. Na pewno jedno z największych, jeżeli chodzi o obszar. Mi się wydaje, że największe jednak. No i po prostu z gromowładnymi tutaj kolejny epizod walki z cesarskimi jest taki, że po prostu odbijamy miasto samotnia.
Nie przypadnie mi służba.
Także posłuchajcie chwilę.
Dobra robota! Ulfric miał rację co do ciebie. Cieszę się, że jesteś z nami.
Rozwieje twoje wątpliwości.
Uderzamy na miasto.
No pięknie.
Dołącz do naszych braci, którzy poprowadzą natarcie.
No spoko, nie ma problemu.
Walcz z honorem lub takoż umrzyj.
O to się nie martw.
Niech cię Talos prowadzi.
No okej. Czyli co, lecimy do samotni, już jestem. Tutaj widzi...
Zaczynamy, żołnierze! To miasto będzie nasze!
No ja też mam taką nadzieję.
Dotarliśmy tu dzięki poświęceniu i odwadze naszych towarzyszy, tych, którzy polegli oraz tych, którzy wciąż niosą tarczę prawdy.
Wszystko się pali. Będzie ciekawie.
Dziś wróg pozna pełnię naszej determinacji, prawdziwą głębię naszego gniewu i chwalebną słuszność naszej sprawy.
Nasza sprawa, taka Cosa Nostra.
Bogowie nas obserwują, duchy naszych przodków się niepokoją. Mężowie zrodzeni pod słońcem, które dopiero wstanie, zostaną przeobrażeni przez nasze dzisiejsze czyny.
No by tak się stało.
Nie lękajcie się ni bólu, ni ciemności, albowiem Sovngarde czeka na tych, którzy zginą z bronią w ręku i odwagą w sercu. Przebijemy się do zamku Dour i utniemy łeb samemu Legionowi. Wtedy boski wzrok spocznie na Skyrim i bogowie ujrzą tę krainę taką, jaka powinna być, pełną Nordów, silnych, niepowstrzymanych i wolnych.
Fajna przemowa, tylko chciałbym już zacząć działać.
Przygotować się do boju za synów i córy Skyrim!
Do boju. No jestem bardzo ciekaw, jak to wpłynie po prostu na dalszą grę, na dalsze te wątki. No zobaczymy.
Niech cię Talos zgładzi!
No dobra, więc zaczyna się akcja. Jestem ciekaw, czy wszyscy cesarscy, którzy są tutaj, ruszą na nas, czy to będzie taka akcja etapowa. Będą etapami podchodzić. Tutaj jeden jest. Ostał, pięknie.
Prosta sprawa na razie. Cesarscy nie są wymagającymi przeciwnikami, tym bardziej, że wykoksowałem sobie trochę łuk i topór, więc powinno być łatwo. Dobra, ten został. Tutaj kurczę, połowa miasta się pali. Pójdę tam dalej zobaczyć, czy po prostu cesarscy stoją. Czy czyhają na nas, czy to będzie właśnie takimi grupkami, czy będą podchodzić. No tutaj raczej jest pusto. Nie widzę ich tutaj. Koło pałacu też jest pusto. Chyba trzeba się wrócić. I po prostu ich zdejmować jeden za drugim. O, ale ten pięknie wyhaczył. Dobra. No i następni jadą. Dobre są te teksty po prostu ich. Niektóre zabawne, niektóre trochę mniej, no ale...
Zdychaj do cholery!
<laughs> Nie no, fajne teksty.
Ty się w ogóle starasz? Bo ja nie.
Dobra, lecimy dalej. O kurde, nie trafiłem znowu. O, łucznictwo 73 level. A, co my tu mamy? A, ten łuk wam pokażę. 173 obrażeń ma, także trochę podładuję go. No plus tam 31 z ognia i od porażenia. W sumie jakieś 170 około. Nie mam jeszcze zaklętego EQ na premię do strzelectwa i do broni jednoręcznej. Myślę, że na następnych levelach, w dalszym etapie gry po prostu to zrobię, bo na pewno będzie ciężej. No tutaj na dziedzińcu widać radzą sobie bardzo dobrze. Nie wiem, czy w ogóle jeden gromowładny zginął, bo trupy cesarskich ścielą się gęsto. Ja praktycznie nie muszę im pomagać, no ale pomogę im, no. Nie będę stał się patrzył. Dobra, teraz co, do góry? O, ale pięknie płonie. Dobra, co dalej?
Podleję ziemię twoją krwią.
Wchodzimy do góry, no i tu kolejka na grupka, czyli potwierdziło się to, co myślałem, czyli po prostu podchodzą takimi grupkami. Jeżeli jedna grupka jest skasowana cesarskich, to wyłania się następna. I takimi etapami to idzie.
Nudzisz mnie.
Okej, ktoś do mnie tutaj strzela z daleka. Nie wiem skąd. Dobra, lecę za nimi.
Podleję ziemię twoją krwią.
Ktoś tu siecze. A tutaj jakiś koleś jest.
I spróbuj mnie zranić.
Oj, sorry, Ulrik.
No dobra, zdenerwowałem się.
To ma być walka?
To po prostu taka mucka jest i tyle. No ale idzie fajnie. Co tutaj na górze będzie? O, następny. No i nie trafiłem z takiego bliska, no. No drugi raz nie trafiłem.
Chodź, wyzywam cię.
No dobra, lecimy dalej. No i kolejna grupka. Co, koniec? Po walce?
Pokazaliśmy tym cesarskim, co potrafią prawdziwi Nordowie.
No dobra. Pokazaliśmy im. Teraz co, jakaś przemowa może? Do ludu, tu widzicie, kurczę, miasto się pali. Dobrze, że smoka przynajmniej nie ma. Jakiegoś kolejnego, który zakłóciłby tą całą akcję. Dobra, idę za nimi. Zobaczymy, co tutaj dalej będzie.
Zamknij drzwi.
Trzeba zejść na dół i wejść po prostu do tej twierdzy.
To już zrobione.
Ulfriku, przestań.
Co mam przestać? Odbijać Skyrim z rąk tych, którzy zostawili kraj na pastwę losu?
Tutaj będzie kawałek pogawędki właśnie z tą panią i z generałem Tulliusem.
Mylisz się, Ulfriku. Potrzebujemy cesarstwa. Bez niego Skyrim nieuchronnie trafi pod okupację Dominium.
Byłaś wtedy z nami. Widziałaś to na własne oczy. Musisz pamiętać podpisanie traktatu, który zniszczył cesarstwo.
Jesteś przeklętym głupcem.
Zejdź mi z drogi, kobieto! Przyszliśmy po generała.
On się poddał, ale ja nie.
Czyli musimy załatwić sprawę z generałem.
Rikke, idź. Możesz odejść.
Mogę też zostać i walczyć o to, w co wierzę.
Zgiń za to, jeśli chcesz.
Tego chciałeś? By tarczownicy zabijali się nawzajem? By niszczono rodziny?
No zobaczymy, co będzie. Trzeba się przygotować.
Czy takiego Skyrim pragniesz?
Do ciężkiej cholery zejdź mi z drogi!
Nie chcę żyć w takim Skyrim.
No pani trochę marudna jest.
Rikke, nie musisz tego robić.
Nie wiem, czy ją zabiją, czy nie. Zobaczymy.
Nie zostawiasz mi wyboru. Talosie, miej nas w opiece.
No, czyli będzie jazda.
Tu tam!
Skąd cię przywiało?
Patrzę na razie <laughs> na to wszystko. Nie wiem, co tutaj się wydarzy, nie chcę za bardzo tutaj ingerować. Zobaczymy, co będzie.
No dalej!
Może generałem trochę się zajmę, walnę parę razy.
Obudź mnie, jak już się przygotujesz do prawdziwej walki.
Oj. Pani jaka narwana.
Tylko na tyle się stać, co?
No nie będę cię bił. Może jeden.
Zdychaj!
Zabiję cię z przyjemnością.
To ma być walka?
Twarda jest.
No dalej!
No dobra, wysypała się pani.
Dosyć!
Sprawdzę, co tutaj ma ciekawego. W sumie nic ciekawego nie ma.
To twój koniec. Jakieś ostatnie słowa, zanim wyślę cię do otchłani?
Zdajesz sobie sprawę, że dokładnie tego chcieli?
Tutaj w zasadzie ten wątek gromowładnych,
Kto niby tego chciał?
Talmor.
nie wiem, mi się wydaje, że na końcowe stadium trafia.
Wieczny z nimi kłopot.
Zobaczymy.
Zmusili nas do przegrupowania cennych sił i oddelegowania dobrych żołnierzy do tłumienia rebelii.
Jeszcze zostaje Talmor do rozwalenia.
To coś więcej niż rebelia, nie uważasz?
Wydaje mi się, że będzie potem walka, jeżeli cały Skyrim już będzie opanowane przez gromowładnych, będzie walka z
Wiesz, to nie my jesteśmy tu źli.
Może i nie, ale na pewno nie jesteście tymi dobrymi.
Talmorem. Wtedy będę musiał się przygotować konkretnie.
Być może masz rację. Kim w takim razie jesteś?
To twoje słowa.
Racja jest po naszej stronie.
A jeśli się poddam?
Cesarstwo, które ja pamiętam, nigdy się nie poddawało.
To cesarstwo umarło, a ty umrzesz razem z nim.
Niech tak będzie.
Czyli co, rozwalą go.
Zabij go. Miejmy to już za sobą.
Spokojnie, Galmarze. Gdzie twoje wyczucie dramatyzmu chwili?
Na Bogu, jeżeli tak wygląda dobre zakończenie historii, która tak ci chodzi po głowie, to może smocze dziecię powinno to zrobić.
No teksty mają niezłe. Co ja? O kurczę.
Słuszna uwaga.
No nie mam dosyć zabijania w sumie.
To jak, smocze dziecię, co powiesz?
Może wam dam ten zaszczyt.
Przyjmiesz ten zaszczyt?
No. Wystarczy zabijania na dziś.
Jak sobie życzysz. Skoro wypędziliśmy cesarstwo z pogranicza, możemy położyć kres plądrowaniu naszych kopalni srebra. Srebro należy do Skyrim.
I koniec z generałem.
Trzymaj się. Cóż, chyba wypadałoby wygłosić przemówienie.
A oto Ulfric Gromowładny, bohater ludu, wyzwoliciel i najwyższy król
No to teraz przemówienie Ulfrika. Co on tutaj ciekawego powie?
Pokazaliśmy tym cesarskim, co potrafią
Skyrim.
O, palę się, palę się!
prawdziwi Nordowie.
Dobra.
Zaiste, nazywam się Ulfric Gromowładny, a u mego boku stoi mąż zwany Ostrzem Gromu, którego świat zna jako Smocze Dziecię.
Nie palę się. Posłucham chwilę, co ma do powiedzenia. Tak, tak, to ja.
Zaiste, wielu nazywa nas bohaterami. Ale to wy wszyscy jesteście prawdziwymi bohaterami. To dzięki wam zwalczyliśmy tonące cesarstwo, zatapiające kły w naszych ziemiach, próbujące pociągnąć nas ze
Pokazaliśmy
A tam jakaś
sobą na dno.
im, co?
laska stoi.
To wam udało się
Dzięki za pomoc.
Kto to jest?
odeprzeć Talmor i jego marionetki, które chciały nas zmusić, byśmy wyparli się naszych bogów i dziedzictwa. To wasze dzieło i wasza ofiara, rozlana krew własnych braci, którzy nie rozumieli naszej sprawy, którzy nie chcieli zapłacić ceny naszej wolności.
No dobra.
Co więcej, to wam zawdzięczamy wolność Skyrim i prawo do walki we własnej obronie.
Jakie ujęcie. Dobre, podoba mi się.
Byśmy mogli powrócić do naszych chwalebnych tradycji i decydować o własnej przyszłości.
Cieszą się jak głupki.
Z tych właśnie powodów nie mogę przyjąć opończy najwyższego króla. Nie przyjmę jej, dopóki Mut nie ogłosi, że powinna zdobić me ramiona.
Młot, kto to jest? Nie mam pojęcia.
A co z Jarl Elisif?
No właśnie, co z tą panią?
Tak, co z Lady Elisif? Czy zapomni o żywionej do mnie nienawiści i niespełnionej miłości do cesarza i jego pieniędzy, aby położyć kres cierpieniu naszego ludu? Czy przyjmie do wiadomości to, że my, Nordowie, jesteśmy przyszłością Skyrim? Czy przysięgnie mi lenniczą wierność, aby wszyscy wiedzieli, że żyjemy w pokoju i że nastał nowy dzień?
Tak!
Zatem ustalone. Jarl dalej będzie władał samotnią, a ja pozostawię garnizon, który odeprze cesarskie próby odbicia miasta. Potem, w swoim czasie, zbierze się Mut, by raz na zawsze rozstrzygnąć spór o tron najwyższego króla.
No zobaczymy.
Jest wiele do zrobienia. Będę potrzebował każdego mężczyzny i kobiety, by odbudować Skyrim. Nadchodzi ciemność. Wkrótce będziemy musieli stawić jej czoła na tej ziemi lub na obcej.
Chyba mowa o Talmorze.
Dominium Aldmerskie pokonało cesarstwo, lecz nie zwyciężyło Skyrim!
Macie mnie, także się nie martwcie.
No okej. Co dalej?
Jak mi poszło?
No, całkiem nieźle.
Aha, nie tak źle. Ładnie, żeś się zdystansował od tronu.
Dziękuję, tak też myślałem.
To co, to w sumie to by było na tyle.
Ale dobrze wiesz, że prędzej czy później na nim usiądziesz.
Jeżeli chodzi o bitwę o samotnię.
Ha, ależ wiem.
Cesarscy nie dadzą nam spokoju. Mają jeszcze kilka obozów na wzgórzach.
Niedobitkami to ja się zajmę.
Będą nas nękać ze wszystkich sił i przy każdej okazji.
Nie boję się niedobitków Legionu. Z czasem wszyscy się poddadzą i wrócą do domu.
I będzie cacy.
Obawiam się tego, że Talmor ujrzy nasze tutejsze zwycięstwo i zwróci się w stronę naszych brzegów. Musimy być na nich przygotowani.
No, trzeba się przygotować konkretnie.
Tak.
Rzecz jasna, nie zrobilibyśmy tego bez ciebie. Niech bogowie cię chronią.
Niech bogowie mają nas w opiece.
Chodź, Galmarze, mamy dużo do zrobienia.
No okej, to dzięki za uwagę. To była bitwa o samotnię. Dzięki za oglądanie.
Teraz dwa razy pomyślą, zanim zechcą wrócić.
Jeżeli macie jakieś pytania, komentarze, możecie umieścić poniżej. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.
Dzięki.